Gdzie był Donald Tusk? Wszyscy pytają, gdzie był premier podczas wczorajszych uroczystości rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. W mediach społecznościowych pana premiera nie ma śladu aktywności na jego udział w uroczystościach upamiętniających wybuch Powstania Warszawskiego. Podobnie media społecznościowe pana wicepremiera Sikorskiego również nie dają śladu na jego udział w uroczystościach związanych z powstaniem. Jedynie pan Trzaskowski jako prezydent Warszawy cudem pojawił się na uroczystościach upamiętniających Powstanie Warszawskie. Wczorajsza rocznica ma obecnie w Polsce bardzo dużą powszechność. Obchody są organizowane nie wyłącznie w Warszawie, ale w wielu miastach Polski. Ta uroczystość została zdecentralizowana. Upamiętniamy i wspominamy to ze znaczeniem, że Powstanie Warszawskie miało wpływ nie jedynie na miasto stołeczne Warszawa, ale na całą Polskę. Więc ktoś taki, kto stoi na czele polskiego rządu, powinien wziąć w tym udział i powinien to uczcić.